Wrath of Man. Jeden gniewny człowiek. No trochę zapowiadał się taki John Wick. Po prostu nacisnąłeś mi na odcisk, to ja się zemszczę, będzie revenge, vengeance i do siódmego pokolenia ci wyniszczę wszystko. No na szczęście ten film jest trochę lepszy. Po pierwsze, co mamy? No mamy napady. Jeśli ktoś lubi napady na bank, no to tu są takie właśnie motywy. A la Gang Olsena. No nie, nie, to nie jest <laughs> komedia, chociaż rzeczywiście są takie dialogi, które jak mają na celu nas rozśmieszyć. No więc napady, no więc zemsta, no więc strzelaniny. Strzelaniny są... Podobają mi się strzelaniny, bo o coś tam chodzi, coś się tam dzieje, to nie jest tylko, że sobie postrzelali, porobili dziury, odjechali. Więc, no właśnie, już sam tytuł, zresztą wściekłość, gniew człowieka, no w domyśle jednego, tak? To jest angielski tytuł, a polski tytuł Jeden gniewny człowiek, nawiązanie do iconic, legendary, legendarnego filmu 12 gniewnych ludzi, którzy, no w sumie tam też był jeden gniewny człowiek, który walczył o sprawiedliwość, no <laughs> i w końcu było ich 12. No tamten film to jednak zupełnie nie inny rodzaj sztuki. No ale tu powiedzmy, że no jakieś wątłe nawiązania do tego są. No jest to bardziej strzelanina niż taki filozoficzny dramat jak 12 gniewnych ludzi. Okej, no i co się dzieje? No po pierwsze jest Jason Statham. No, I hope I pronounce it correctly. Mniej więcej chyba tak się wymawia to nazwisko. Chociaż spotkałem się też z wymową Statham. Okej. Jason Statham. No ten aktor to jest po prostu <laughs> my idol. Jest fajniejszy niż Bruce Willis, niż Jackie Chan, niż cała reszta. No i kto widział film Transporter 1, 2, 3, no to właśnie. No i on kreuje taki po prostu styl takiego badass car, takiego twardziela z twarzą pokerzysty. No jest tutaj zagadka do rozwikłania i no właśnie, w sumie jest to dosyć poplątane, w sumie początku nie widziałem, bo się trochę spóźniłem i przez to, ale myślę, że nawet jakbym widział początek, to i tak musiałbym się trochę nagłowić, o co chodzi. Tym bardziej, że są przeskoki do tyłu i tak dalej. Ale film jest dobrze zrobiony, jest coś więcej niż tylko sama strzelanina i Warto, warto iść. Jeśli lubisz kryminały, to warto iść na Jeden Gniewny Człowiek. The Wrath of Man. Jason Statham. Jeśli lubisz jego twarz, jeśli lubisz jego grę, jego postać, no to na pewno warto iść na ten film. Yes, yes, yes.